Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w nietypowym odcinku, ponieważ żebyście zrozumieli dobrze ten odcinek, to muszę Was wprowadzić w temat, jakim jest, że prawie 2 lata temu Jacob July zaczął nagrywać odcinki z pchlego targu. Ja się w to wkręciłem i zacząłem zbierać rzeczy na ten pchlitarg, żeby wysłać mu je w paczce. I takie zbierałem, zbierałem przez 2 lata, no i się okazało, że jest tego za dużo, żeby wysłać to paczkomatem. A że zawsze chciałem odwiedzić Kubę, to postanowiłem pojechać do niego. Tak jak widzieliście na miniaturze, przejechaliśmy 445 km razem z tymi paczkami do Kuby. Ja już jestem po tym spotkaniu, naprawdę świetne spotkanie, bardzo pozytywni ludzie. A wy teraz zobaczcie cały ten film, podróż i całe spotkanie. I jak to w ogóle wyglądało. Finalnie wyjeżdża 5 paczek, 4 małe i 1 giga paczka. Mogę wam tak pobieżnie pokazać, co tutaj wysyłam. Tutaj tak pobieżnie. To jest tutaj wypchane po brzegi, więc sobie mało zobaczycie. Niektóre rzeczy widzieliście, na przykład na tym filmie, który się wam tutaj wyświetla, o trafieniu fajnych fantów od sąsiadów. Tego nie będę otwierał, bo to jest naprawdę na maksa. Już widzicie, że tutaj wyrywa, jest załadowane po brzegi i tutaj tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że Kuba wam to pokaże dokładnie i szczegółowo. 90% tych rzeczy to są rzeczy na pchlitarg. No i co? Ja to pakuję do samochodu. Zmierzyłem tutaj bagażnik, bo ta największa paczka ma 45 cm wysokości. No, nie wiem, czy ona wejdzie tutaj. No zobaczcie, na styk, idealnie na centymetry. Ta największa paka. No i udało się, weszło. Jeszcze jest troszkę miejsca. Niesamowite, zyskałem całą szafę. Tutaj, od kiedy weszła ta szafa, nawet to widzieliście na filmie warsztatowym, zawsze coś stało. I teraz też będzie, bo połowa rzeczy, które są tutaj, to wypadają na tą szafę. No ale będę miał trochę więcej miejsca. No bo tu, kurde, to jest ogromna powierzchnia. To jest chyba 120 na 50. I jedziemy.
To piękne sady są, to już wiemy, gdzie się zbliżamy.
5 hours later.
Poznajecie legendarną bramę, a poznajecie legendarny plac? No to witam, witam Kubę Jacoba.
Siemandero, witam serdecznie.
Siemaneczko. I jest też Sylwan, witam.
Cześć. Chodząca legenda.
Tak, chodząca legenda. Nie ma tutaj wujka z Murzasichle?
Ale chłopaki są. Murzyn i Grzesiu.
Ale fotel wujka jest.
Tak.
Dlaczego taboret stoi tam? Bo jest zabezpieczony, żeby psy nie wsiadały i żeby kłaczków nie było.
Jak postawił ten taborecik, tak stoi.
Tak stoi. Taka tajemnica, zdradzona.
No więc jestem, dojechałem, udało się bez przeszkód i świetne spotkanie. Tutaj paczka już dostarczona, przejrzana.
Dziękujemy bardzo za gadżety.
Dużo paczek, no.
O, to fajne urządzenie do przecinania rur. Rurkę się wkładało do imadła hydraulicznego.
Rurkę.
Rurkę. <laughs> Dobra, rurkę. Już teraz to jeszcze trochę to nie będę wiedział, jak mówić, czy ruła, czy rura.
Poprawnie. No.
Wkłada się, tu jest ostrze i przekręca się dookoła.
No to tak mówiłem, że Sylwanowi się spodoba.
No to co, jedziemy tradycyjnie na lody.
Jedziemy na lody.
A potem się widzimy na Pchlim Targu.
Dzięki bardzo za...
Legendarna T4. No i wisi.
A dzisiaj nawet mieliśmy komentarz.
Niesamowity moment, wsiadam do legendarnej T4 i jedziemy. Czekam na Jacoba. Godzina 5:01 i zaraz jedziemy na Pchlitarg. Plany się pozmieniały, miałem dojechać na Pchlitarg, a pojedziemy razem. Dotarliśmy na stoisko. <laughs> Przykleili nam naklejkę na stoisko dodatkową, której nie zapraszaliśmy tutaj.
Ale Kądziu, ale oczywiście, że strefa pełna miłości. No przecież my kochamy wszystkich widzów.
Jest Kądziu, jest Jacob, zaraz dojedzie do nas Sylwan i będziemy się rozkładać.
Chyba fanów. Nie, nie, nie.
Sylwan parkuje już. <clears throat> W połowie jesteśmy rozkładania się. Jeszcze dużo pudeł zostało. Tutaj z przodu moje stoją. Butelka z mlakiem moim. Pierwsza. O, tu wam nie pokazywałem wszystkiego, tak pobieżnie były te moje rzeczy tutaj. Tego wam nie pokazywałem, to jest ten klosz od lampy ze szkoły. Pozdrawiam panią Świgoń, bo to jest od niej. Zobaczymy, czy się sprzeda. A chciała wyrzucić. Pójdą, nie pójdą, talerze i mój maluch.
No to 300, to 70. To...
Można powiedzieć część mojego stoiska, czyli same kable. I tu wchodzimy w książki, są moje kasety, są moje filmy. Tutaj maszyny, pluszaki są po mojej stronie. No i po tej stronie część Sylwana już jest rozłożona. Są postępy w rozkładaniu się. Jest chwila spokoju, godzina 9:40, już długo handlujemy. U mnie zeszły głośniczki. Większość co mi zeszło to zobaczycie u Kuby Jacoba na kanale. Tutaj macie linka, bo ja nie miałem baterii i Kuba nagrywa więcej, wiecie, treściwie i lepiej ode mnie. Mogę się przejść po stoisku, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Stoisko, część Sylwana. Są zabawki. Kącik szuk. Tutaj stoisko Kądzia, ale go nie ma chwilowo. No i idziemy do przodu. Raczej wykręcimy dobry wynik dzisiaj. Godzina 12 równa. Zaczynamy się zwijać. Zobaczcie podsumowanie, co zostało. I z mojego stoiska zostały głównie nudne kable. Z książek trochę zostało, kasety poszły, filmy jeszcze trochę zostało. I ze szklanek zostało trochę. No i wesoło jest, pakujemy się do te czwórki już, koniec. Zwinięci jesteśmy. Skończyliśmy. Wpadajcie oczywiście do Jacoba. No i zajechaliśmy jeszcze pod słynny most i pod rzekę.
Tak jest, zmienił się klimat, zmieniło się to wszystko, ale no jest, nadal.
Otoczenie się zmieniło.
Zobaczyć można.
Zobaczyć jak najbardziej. Może jeszcze kiedyś wpadnę z magnesem.
A jak? Żegnaj, Tymonie, dzięki za odwiedziny i do zobaczenia w następnym odcinku.
No i ja również żegnam się z wami, tylko że z domu. Tak jak widzieliście, Kuba się ze mną pożegnał cyfrowo, ponieważ Nie przemyślałem tego, że przydałoby się nagrać zakończenie i pożegnanie w Sandomierzu, więc niestety ja muszę nagrać wam pożegnanie z domu, ale Kuba się ze mną cyfrowo pożegnał. Dziękuję ci za to nagranie, dziękuję ci za to pożegnanie. Naprawdę, tak jak mówiłem, świetne spotkanie. Kuba, naprawdę pozdrawiam ciebie, Sylwan, również ciebie pozdrawiam. Świetne spotkanie było, Pchlitarg był również super, dziękuję, że mnie zaprosiliście i na pewno się jeszcze spotkamy, na pewno przyjadę jeszcze do was, może z Magnesem, może uda nam się razem połowić. Oraz z tej strony bardzo dziękuję mamie, która mnie tam zawiozła, no bo ja ani nie mam prawka, ani nie mam własnego samochodu, więc bardzo dziękuję. Jeżeli chodzi o ten film z Pchlego Targu, to cały dokładnie macie u Kuby na kanale. Ja to tak nagrywałem, wiecie, pobieżnie, powierzchownie, nie wszystko nagrywałem, wszystko dokładnie macie u Kuby na filmie, tu wam się wyświetla ten film. Kuba to treściwiej nagrywał, ja to tam tylko, wiecie, takie przebitki robiłem do tego filmu, więc was bardzo serdecznie zapraszam do Kuby na kanał i oczywiście do Sylwana na kanał też. Linki do ich filmów macie w pierwszej linijce opisu, czyli tutaj na dole musicie kliknąć w tytuł filmu i wam się otworzy opis. A no i pokażę wam jeszcze prezenciki, bo z pustymi rękoma od Kuby nie wyjechałem. Dostałem piękną torbę na zakupy albo na coś innego, wlepę, smyczkę, przepiękny kubek Jacob July Metal Detecting, będzie do porannej herbaty, no i torbę kapselków, bo tak jak wiecie, ja również zbieram. Tutaj na pierwszy rzut oka widzę, że takich kapsli nie mam, tutaj też kapsle, które nie były w obiegu. Zobaczcie, kapsle, które nigdy na butelkach nie były, nieużywki tak zwane. Jeszcze raz dzięki wielkie. Jeżeli spodobał wam się ten film, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, tak jak widzicie tutaj, oraz subskrypcji tutaj na dole, taki czerwony przycisk subskrybuj. Również musicie go kliknąć, tak jak widzicie tutaj. I jeżeli macie jakieś przemyślenia co do tego filmu, to zapraszam do napisania komentarza na dole. Pozdrawiam jeszcze raz Kubę i Sylwana. Z mojej strony to tyle. Żegnam się z wami, na razie i cześć.